Ja wiedziałem, że tak będzie. Automobile, postęp, przyszłość. Proszę bardzo, ale ja się pytam, jak to się ma do obrazu naszego kraju? Komu przeszkadzały tramwaje konne? Przecież od zawsze wiadomo, że koń swój rozum ma, a maszyna to nigdy nie wiesz co wywinie. Albo chociaż te tramwaje. Jedzie to po szynach, więc i wiadomo jak ma jechać. No a teraz jestem kierowcą tegoż autobusu. Nie powiem, sunie gładko i przyjemność jest jakaś. Ale tylko na utwardzonych drogach Krakowa. A taka trasa jak ta, do Miechowa, dajcie spokój. <coughs> Dziury wszędzie, błoto, a pomocy znikąd. Tyle oleju w głowie miałem, że przynajmniej łopatę ze sobą wożę. Choć pasażerowie kręcili nosem, bo przecież moja walizka się nie zmieści. A teraz wiadomo, czyje na wierzchu. No, ja tutaj koczę, a tam wóz cały czas stoi. Odkopać i za kółko. Dzień jak co dzień. Byleby w drodze powrotnej znowu nie sprawił się jakiś wypadek, bo kolejnego koła w zapasie to ja nie mam.
Czuwaj i witaj. Na wstępie chciałbym przeprosić za przerwę w publikacji nowych filmów. Uczelnia, praca, obowiązki, gra w teatrze, a ostatnio także choroba dają się we znaki. Dlatego od razu zaznaczam, że od teraz nowe odcinki będą się ukazywać mniej więcej co 2 tygodnie. Wiem, że jest to duży spadek, ale jednocześnie pragnę zachować wysoki poziom materiałów, a na to potrzeba czasu. Z góry dziękuję za wyrozumiałość. Wracając do tematu. MOC, który dzisiaj zaprezentuję, powstał niecały rok temu, ale teraz nada się idealnie jako odskocznia od militarnych klimatów. W tajemnicy mogę wam jeszcze zdradzić, że pracuję nad naprawdę sporą i dopracowaną makietą, ale na jej pokazanie trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Tymczasem niech słów kilka o tym niepozornym autobusie umili wam czas oczekiwania na większe projekty. Powodem powstania linii autobusowych w Krakowie była niewydolność sieci tramwajowej, która ze względu na swoją złożoność generowała wiele problemów. Pierwszą linię autobusową spod Barbakanu na Prądnik uruchomiono w 1927 roku, a od 1929 zaczęto sprowadzać ze Stanów pojazdy Duranda, które w celu ominięcia opłat licencyjnych nazywano rugby.
Busy produkowane były w kilku wersjach, ale do Krakowa trafiły te z miejscami od 18 do 21 pasażerów w układzie mikrobusowym lub z drewnianymi ławkami wzdłuż boków. Zbudowany przeze mnie model to wariant mikrobusu na 18 podróżnych i kierowcę. Rama wykonana ze stali, drewniana obudowa z blaszanym obiciem, a pod maską czterosuwowy silnik. Niestety, zważywszy na ówczesny poziom motoryzacji oraz stan polskich dróg, spora część pojazdów wycofano już po 3 latach użytkowania lub sprzedano prywatnym przedsiębiorcom. Główną inspiracją do budowy tego modelu było zdjęcie znajdujące się na okładce książki Przedwojenna Polska w liczbach, które pokazuje autobus Duranta zakopany gdzieś na trasie do Miechowa. Nie bez znaczenia był również fakt, iż jeden z takich wozów zachował się do dnia dzisiejszego i jest eksponatem w zbiorach krakowskiego MPK. Ze względu na sporą liczbę zdjęć właśnie na tym konkretnym pojeździe oparłem swoją konstrukcję. Makieta to prosta podstawa mająca na celu odtworzyć wydarzenie ze wspomnianej już fotografii. W mojej interpretacji scena dzieje się w bardziej zalesionej scenerii, wokół jest sporo traw, a nawet jakieś uschłe drzewo. Część z pasażerów na czele z oficerem Wojska Polskiego stara się wypchnąć autobus z powrotem na drogę. Tymczasem kierowca sięga do kosza po łopatę. Są też tacy, którzy nie chcą zabrudzić sobie marynarki błotem i beznamiętnie palą papierosa. Przechodząc do samego pojazdu, jest on wykonany w skali 1:40, co pozwoliło zachować wiele detali. Z przodu charakterystyczny grill, błotniki i prosto ścięta szyba. Na bokach trzy drzwiczki do wsiadania, a z tyłu rejestracja i zapasowe koło. Szczególnie jestem zadowolony z dachu, na którym umieściłem odpowiednią tabliczkę oraz kosz z metalowych obręczy, w którym znajdują się pakunki oraz bagaże podróżnych. Dach wraz z szybami można podnieść i zobaczyć zarówno stanowisko kierowcy z miernikami prędkości, jak i wiernie oddany układ kanap w tylnej części. Figurki to miniaturowy przekrój ówczesnego społeczeństwa. Wszak autobusem mógł się przejechać każdy. Mamy więc kierowcę w odpowiednim uniformie, oficera na przepustce, który stara się kierować całą akcją, zdezorientowanego młokosa, który chciał tylko wrócić do domu, żydowskiego krawca, oczywiście w kamizelce i z bujną brodą, i wreszcie przedsiębiorcę w dwurzędowej marynarce, który z papierosem w palcach przygląda się bezczynnie całej sytuacji.
Choć konstrukcja ma prostą budowę, to odtworzenie jej z klocków było niezłym wyzwaniem. Najbardziej żałuję, że model nie jest w biało-błękitnych kolorach, tak jak w oryginale, lecz elementów w tych barwach Cobi ma jak na lekarstwo. Podwozie również nie należało do najprostszych, tak jak i środek pojazdu, ale ostatecznie efekt jest naprawdę zadowalający. Z pewnością jest to bardziej miniatura na półkę niż model do zabawy, natomiast wiadomo, że zależało mi bardziej na tej pierwszej funkcji. I to już wszystko w tym odcinku. Jak zwykle czekam na opinie oraz komentarze. A wy z kolei czekajcie na następne odcinki, w tym na zapowiadaną wielką makietę. Będzie się działo. Trzymajcie się. Ciao!